Widzowie, znajdujemy się dzisiaj na Kidowicach i mam genialny pomysł po prostu na pranka, którego zrobimy na naszej młodszej siostrze. Widzowie, widziałem to na zagranicznym YouTubie, ale nie zrobiony w taki sposób. W dzisiejszym odcinku będziemy pomniejszać domek młodszej siostry, aż ona, widzowie, się zorientuje. I jak to będziemy robić? Ona mieszka sobie, kochani, w takim właśnie lisku. Jeżeli ktoś z was nie kojarzy, taki dość obszerny domek, ale dość kwadratowy. To jest idealny domek do tego, żeby zrobić tego trolla i ja bym nie mógł go zrobić na młodszym bracie z tego względu, że jego domek to jest po prostu, widzowie, taka panda. Zobaczcie, wygląda właśnie w taki sposób i tam by nie dało się tego zrobić, ale za to w domku młodszej siostry ściany są ułożone w taki sposób, że można od środka dokładać kolejną ścianę i ten domek będzie cały czas się pomniejszać, a możliwe, że ona nawet tego nie zobaczy. Widzowie, ten troll może być genialny, ale żeby był genialny, musicie zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować oczywiście ten kanał i oglądać do samego końca. A ja, widzowie, prezentuję wam mój nowy domek na Kidowicach, bo tutaj zostały zrobione naprawdę gigantyczne zmiany. Zobaczcie, mamy dołożony dywan, w dodatku zrobiłem sobie taki balkonik, dzięki któremu mogę wyjść ze swojego domku i na przykład polecieć gdzieś elytrą. W dodatku, jak widzicie, pode mną jest zrobione takie jakby małe pięterko, z tego względu, że na dole mamy nowy pokój, który wygląda dosłownie genialnie. Już wam go właśnie w tym momencie pokazuję, więc zejdziemy sobie tutaj elegancko na dół. Jak widzicie, wystrój wnętrza zmienił się na taki jasny, elegancki kolor. No i proszę państwa, co my tutaj mamy? To jest miejsce nowe od Dave'a. I elegancko tutaj sobie mogę siedzieć i rozdawać wam autografy, kiedy wpadacie na przykład na mój serwer kidowice.pl, bo tam właśnie wleciały nowe farmerskie główki. Tylko w tym miesiącu możecie odebrać farmerską główkę moją i Tosta, tylko i wyłącznie teraz na Kidowicach. Wpadajcie i obczajajcie, ponieważ dla KitKoksów Plus właśnie już te sety powinny być na serwerze, a jeżeli jeszcze nie ma, to będą za niedługo. Dobra. O, muszę sobie tutaj zaczerpnąć powietrze. Jak widzicie, tutaj mam zrobione takie gigantyczne okno, żeby patrzeć na złe ruchy magika, w razie czego, gdyby mnie gdzieś tam obserwował. Tutaj mamy jakieś takie beczki. Na razie tutaj nie mam żadnych przedmiotów. No i tutaj mam taki mały gabinecik, gdzie mogę sobie zmieścić jakieś potrzebne rzeczy. Można tutaj właśnie wsadzić listy, bo to i tak mi się raczej teraz nie przyda. Kochani, zaczynamy odcinek. Idę do młodszego brata, powiem mu o tym całym trollu. Ja sobie przygotowałem właśnie w tej skrzynce kilka bloków, którymi będziemy właśnie Werkę prankować, a mianowicie tutaj będziemy zabierać te bloki i je tam stawiać w Werce domku, aż ona się nie skapnie. Tylko ona musi mi oddać w ogóle mój kilof. Muszę ją poprosić, żeby mi dała, a ja jej oddam kitcoiny, które jej ostatnio, widzę, przez przypadek skradłem. Bacznie to zauważyliście w komentarzu, że właśnie zabrałem jej kitcoiny. Ja nie wiem, kochani, dlaczego ja to zrobiłem, naprawdę. A właśnie tutaj jeszcze mam taki stojak na zbroję. O, elegancko sobie tutaj to na razie może stać, bo dzisiaj raczej zbroi nie będziemy potrzebować. Dobra, lecę do Pickersa, na razie nie do Siorki, bo ona tam nam właśnie ostatnio mówiła, że chce sobie coś pozmieniać w tym swoim domku, że chce tam sobie zrobić jakiś ładniejszy środek. Ja mówię, okej, nie ma problemu, ale nie dzisiaj, kochani. Dzisiaj tu my ją sprankujemy. Oglądajcie koniecznie do samego końca, bo naprawdę będzie mega bomba. Dobra, wbijam do Pickersa bez żadnego zapytania. Elo, Pickers!
Elo, co tam?
Siema! Jak ci mija poranek, co? Na Kidowicach?
Kiepsko, nie wyspałem się, weź człowieku, nie.
Ej, nie możesz mieć takiej negatywnej energii, koleś.
Fatalny poranek.
Słuchaj, dzisiaj będziemy prankować Werę w nowy sposób, słuchaj. Wymyśliłem coś.
Yes, uwielbiam to.
<laughs>
Czyli jednak poranek nie na marne.
No, poranek akurat będzie dobry, bracie. Słuchaj, sprankujemy Werę, bo zobacz, twój na przykład domek, no ja ci powiem szczerze, no na tobie tego trolla nie dało się zrobić, bo masz po prostu domek.
A co masz u mojego domku? Co jest nie tak z tym domkiem?
No, co, to jest nie tak, że jest zrobiony w taki sposób, że nie dało się wykonać tego trolla i to plus dla ciebie powinien być, ponieważ, słuchaj, na Werce zrobimy trolla, że jej domek będzie się cały czas pomniejszać.
No, jak plus?
I słuchaj, jak to zrobimy.
Co?
Lecimy do Werki, ona mi ostatnio mówiła, że chce sobie coś zmienić w swoim domku, co nie? Słuchaj, dzisiaj przyjdziemy i niby jej w tym pomożemy. Ja będę cały czas ją odciągać, albo ty ją gdzieś będziesz odciągać, będę ci kazał, wiesz, gdzieś z nią iść, albo oną nawet, wiesz, samą ją wyślemy do kit sklepu po jakieś meble i wtedy bierzemy się do roboty. Budujemy jej ściany w domku tak, żeby ona nie zauważyła, że ten domek się zmniejszył optycznie, rozumiesz? Czyli na przykład dokładamy ścianę.
Dobra, to będzie dobre, tylko nie rozumiem jednej rzeczy.
No.
Czym jest nie tak w moim domku, że nie możesz tego zrobić u mnie?
No, <laughs> no tego nie mogę zrobić u ciebie, ponieważ ty masz wszędzie typie szyby i to jest za mało miejsca. Tutaj byś się skapnął już po jednym, a ona ma kilka takich dużych pokoi, gdzie będzie się to dało zrobić. Serio, musisz mi zaufać, chodź.
Racja. Masz rację, Dejwo.
Lecimy, tylko chodź do mnie do domku, tam weźmiemy potrzebne materiały, bo mam wszystko już w skrzynce przygotowane do tego pięknego trolla.
O!
Chodź.
Ej, to ty jesteś niezłym szajbusem, Dejwo, przecież znowu zrobię wreszcie przykrość. W ogóle pomyślałeś o uczuciach?
Ej, ale ej, spokojnie, ona...
Ja też nie!
No aha, <laughs> no to dobra.
Rozwalmy jej chatę.
A jak oceniasz, Pickers, moje nowe studio tutaj, moje nowe biuro?
Studio to nazywa studio, to wygląda to bardziej taka kuchnia.
To jest biuro, jaka kuchnia, co?
Biuro masz na dole jak już.
No mam na dole, ale tutaj wiesz, jest takie, że mogę sobie tutaj siąść i obserwować gości, którzy wchodzą do mnie tutaj do pokoju.
No taka kuchnia, no.
No jaka kuchnia, dobra, nie mogę.
Tutaj kompostowni.
Tutaj masz itemy. Ja biorę pół, ty możesz wziąć pół, okej. Weź sobie i no najwyżej mi tam dasz, albo ten, albo ja ci dam, jak to je braknie. I słuchaj, idziemy do Werki, mówimy jej, że idziemy jej zremontować chatę. Dawaj, lecimy.
Jest, daj.
Woohoo!
O, ale będzie jazda, co?
Zobaczymy, czy to się uda. Mam nadzieję, że to się uda, trzeba, wiesz.
No, zobaczymy, jak będzie jej domek wyglądać, a nie czy się uda, bo udać to się na pewno uda.
No właśnie, no to też, to może być śmieszne, dobra, chodź.
Beka!
Wera, siemanko, elo,
O, ha.
Siema!
siema łysa, siema, co tam, jak tam?
Ej, ale to w ogóle nie jest miłe.
Elo, łysa.
No dobra, sorry, ale jak tam włosy odrastają już na czuprynie?
Odrastają, żebyś wiedział, poza tym proszę mnie dzisiaj nie denerwować, jestem w fatalnym humorze.
Ej, co się stało? Czemu jesteś w
O, to tak jak ja.
Jestem chora, chora!
fatalnym humorze? O nie, to widzowie, wszyscy piszą w komentarzu serduszko dla Wery, ponieważ jest chora, słyszycie jej głos, ona nie potrafi nawet normalnie mówić. Wera, powiedz alfabet.
Alfabet.
No nie, myślę, że powiesz A, B, C, D, E, F,
O.
Nie.
G. Dobra, Wera, zebrałeś nas tutaj?
Ej, najgorzej mówi się nie, bo nie się mówi tak przez nos, masakra.
No. Nie, <laughs> no to dzisiaj Wera nam nie odmawiaj. A i dzisiaj tak nam nie masz jak odmówić, Wera, bo dzisiaj my ci przyszliśmy pomóc. Będziemy twój domek ulepszać.
Nie.
Czym?
<laughs> Nie zgadzam się na pomoc.
Nie no, Wera, jak się nie
Nie.
Ej, nie, ostatnio Picker strasznie mnie denerwuje, ciągle jest dla mnie chamski i niemiły, mam już tego powoli dosyć.
zgadzasz? Ale spokojnie,
Zaraz
Po
Pickers po prostu taki jest, no.
wywieszę na monitorach tabliczkę.
dziurki w zatkanym nosie. <laughs>
<laughs> Ale Pickers po prostu taki jest uszczypliwy.
Zakaz wejścia dla Pixona.
Nie, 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 zostaw Pixona w spokoju. Dobra, Wera, mówiłaś mi ostatnio, że potrzebujesz zmian w swoim domku. No i my dzisiaj jesteśmy z Pickersem tutaj ci pomóc w tych zmianach. Coś tutaj pozmieniamy w tym domku, pomożemy ci.
No, totalnie, totalnie nie mam pomysłu, bo ja bym coś tutaj może pozmieniała, bo Strasznie mi się już na przykład znudził ten pomarańczowy, bo tutaj jest ciągle pomarańczowa. Poza tym, oprócz tego, strasznie irytuje mnie to, że tutaj jest tak mało miejsca.
Co?
Jak to mało miejsca?
Mało miejsca? Vera, ale nie,
Bardzo, bardzo dużo
Jest
dobra,
miejsca.
ogromnie mało miejsca.
dobra, słuchaj, to my z Pickersem zrobimy tak, żeby tutaj było sporo miejsca.
Renowacja, renowacja.
Tylko właśnie, Vera, do tego my się tutaj na razie wstępnie rozejrzymy, a czy ty możesz... A właśnie, Vera, ja ci oddaję kitcoiny, bo ja ci ostatnio ukradłem. Widzowie właśnie słusznie zauważyli, że wziąłem ci 150 kitcoinów, nie wiem dlaczego.
Co?
Trzymaj, one były twoje.
No! Ej, też to tyle.
150?
No, sorry, no po prostu były twoje, nie wiem dlaczego ci wziąłem, przepraszam za to. Ale dobra, Werka, słuchaj, weź te kitcoiny i leć teraz do kit sklepu zakupić na przykład sofę, ponieważ sofa mi się wydaje, że się przyda, a tutaj masz jej za mało.
Dobra, ale wiecie co? Powiem wam jeszcze mój pomysł.
No?
Bo ja zmieniam tą podłogę na deski.
Na deski? Ej, w sumie...
Tak, i przy okazji wam tutaj poszukajcie w moich skrzynkach. O, mogą być chyba w tym kolorze. I weźcie, zróbcie mi, o sorry, zróbcie mi podłogę w tym kolorze, a ja idę do kit sklepu.
No dobra, to leć do kit sklepu i zaraz przyjdź. My się zabieramy z Pickersem za robotę. Dobra, dobra, nara Vera, do potem! Dobra, dobra, Pickers, czekaj.
Pa!
Dobra, ona poleciała, dobra, słuchaj.
Dobra, jak to wyglądało?
Nie ma czasu na tego, na zastanawianie się. Dobra, słuchaj, ja już tutaj widzę, że to jest pierwsza ścianka do zmniejszenia. Dobra, dawaj, zmniejszamy tutaj to optycznie. Dobra, pyk. Dobra, czekaj. Tam jeszcze u góry trzeba tam, wiesz, wlecieć tym.
No i <chuckles> po problemie.
Okej, dobra. To jest elegancko. Dobra, tutaj trzeba tam to zniszczyć. Tam jest coś chyba, nie? O, dobra, to było. O, i pyk. Dobra, tu ja nawet nie wiem. Dobra, dach zmniejszymy, dach jeszcze zmniejszymy. Dobra, dawaj, czekaj.
Ej, o, patrz, jaki ja mam pomysł dobry.
Pyk, pyk, pyk. Dobra, no, dawaj, pokaż swój pomysł. O, no, nie, to już będzie za bardzo podejrzane. Dobra, na razie nie, w drugiej fali.
Dobra, to zniszcz, ale tutaj.
Słuchaj, będzie kilka fal, będzie kilka fal. Na razie w tej pierwszej fali zróbmy takie wstępne. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Tutaj.
Ej, tu jaka będzie ostatnia fala?
No potem to już będzie hardcore totalny. Dobra, czekaj. Najpierw tutaj jeszcze do... Czekaj, tam nie mogę... Eś! O nie, nie, nie tak chciałem. Dobra, ale dobra. Na razie zróbmy właśnie tak, dobra, okej. Że niby tutaj to było w ten sposób, dobra, że niby tak zawsze było i te okno trzeba by było dać troszeczkę niżej. Ja mam tylko, kurde, białe szkło. Dobra, to na razie zostawmy te okno. Chociaż ona się skapnie po oknie. Masz, Pickers, takie okno? Czekaj, ja tutaj...
Oczywiście, że mam.
Dobra.
Czego by nie miał Pickers sobie.
Weź, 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 dobra. I stawiaj na dole, ja niszczę u góry. Ja u góry stawiam normalny beton. Stawiam beton i wiesz, ona nie będzie się dzięki temu w stanie zorientować, bo to okno było właśnie jedno niżej. O, dobra, w tym miejscu dobrze, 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 dobrze zrobiłeś. No, git jest, okej, dobra.
Ej, dobra, ej, co jest?
To wygląda, patrz, nawet byś się nie zorientował, że coś jest zmienione, nie?
Tylko że, o, tak, tutaj jeszcze tak, żeby było ten, że suficik.
Tak, no. O, zmniejszmy, patrz, mam pomysł, ale dobra, będzie trochę teraz zabawy, ale uważaj, dobra, czy ty masz sikierkę jakąś? Masz sikierkę?
Mam, to nie ma siekiery, człowieku.
Dobra, to weź te skrzynki przesuń i dawaj je tutaj, o jedno bliżej, dawaj o jedno bliżej.
Ale przecież itemy będą wypadać, Dave'o.
No tak, dlatego trzeba to dobrze zrobić. Tutaj musimy to przesunąć, ja się zabieram za przesunięcie łóżka, chłopie.
To zbieraj sobie to. Ja tego nie biorę do ekwipunku.
Dobra, zaraz ci pomogę, zaraz ci pomogę, zaraz ci pomogę z tym, Pickers, dobra.
Jo, co to jest?
Już jestem.
Vera, czekaj, dobra, idziemy, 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 czekaj, czekaj.
Co?
Czekaj, bo nam ten, czekaj, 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 chodź na chwilę na dwór.
To ja pójdę, Wera, chodź na chwilę, chodź, Wera, chodź na chwilę.
A zmieniliście mi te podłogi?
Weź na chwilę. No, dopiero zaczynamy, ale Vera.
Dobra, ej, patrzcie, patrzcie, pokażę wam, co kupiłam.
Co? Co kupiłaś? O, to będzie genialne!
Rolety.
To będzie genialne! O, to jest super.
Rolety kupiłam.
To jest fajne, to jest mega.
Potem kupiłam jeszcze żywopłoty.
Tak, to dobra, to jest super, no.
A potem... Słuchaj, to nie.
Ale Vera, a to jest wszystko?
Trampolina, nie.
A co jeszcze masz?
I jeszcze lodówka.
Vera, ale ty miałaś kupić sofę, pamiętasz?
Ale ja mam milion sof!
Nie, ale musisz kupić czarne, trzy czarne, serio, mamy taki pomysł z Pickersem na stylizację, że sobie sprawy nie zdajesz. Vera, skocz się jeszcze, proszę, do kit sklepu.
Ale dobra, ale to ja chcę tylko zobaczyć, jak ta podłoga wygląda.
Ale czekaj, jeszcze nie możesz, bo dopiero no, chcemy ci zrobić efekt wow. Czekaj, daj nam chwilę, dosłownie chwilkę i zaraz...
Ej, zniknęły moje trampoliny!
Ej, faktycznie, tego nie można chyba rączką niszczyć. No nie, spadły, dobra.
O nie, idę po kolejne.
Vera, spokojnie.
Dobra, nara, ale zróbcie te podłogi, please.
Leć, leć. 5 minut, nawet nie, dobra. Pickers, ja nie mogę, ale byłby przypał.
Chłop, jaki przypał!
Dobra, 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 ale jest git, dobra, dawaj te itemy od niej tutaj, dobra, dobra, dobra. Ja stanę tak, dobra, i będę cały czas tak zbierać, dobra, dobra, o, to jest genialne, pyk, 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 widzowie! O, dobra, elegancko, jeszcze tutaj, dobra, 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 okej, jej chyba jeszcze to było od niej, no i chyba to?
Ej, weź, ja myślałem, że już się cały plan wysypie po pierwszej fali, nie?
No ja też już tak myślałem, ale dobra, na szczęście się nie wysypał, dobra, jest git, jest git. Ja już tutaj u góry planuję wszystko elegancko, dobra, to będzie tak, to będzie tak.
Ej, a w ogóle, to nie wiem, chyba jest zniknęło połowę itemów, nie?
Nie, nie, nic jej nie znikło raczej, nie jest, wszystko jest git raczej tam. Dobra, to tutaj, czy ona w tej skrzynce coś ma? No ma czapki, kurde, ale dobra, to się będzie dało chyba zniszczyć i nie wypadną te itemy. Ja nie mogę, widzowie, jestem tak podekscytowany tym trolem, to będzie tak zabawne. Dobra, czekaj, tą skrzynkę dajmy tutaj, tu jest też...
To już jest zabawne, jeszcze się nic nie zaczęło.
Ej, tutaj jest tak mało miejsca, człowieku, nie, ja nie umiem się tutaj w ogóle zmieścić już. A co dopiero będzie potem?
Ej, Dawid, patrz, jaki mam w Ender Chestie kilof ikoniczny, nie?
Pokaż, pokaż, pokaż ikoniczny kill.
Mam Pickersa i bicepsa w Ender Chestie.
Serio? Co ty gadasz?
No, a pamiętasz odcinek, jak kopaliśmy ten redstone?
Masz kilo Pickers! Tak, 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 pamiętam. Ale jaja, nice, dobra, to jest mega dobre. Czekaj, ona tutaj ma łóżko, ona tu ma spawn pointa. Dobra, ja się spawn point może usunąć przez to, co ja teraz robię, ale chyba nie. Ona to miała...
Ej, patrz, jak to epicko wygląda tu, nie? To się opie nic się nie zmieniło, nie?
No to właśnie, co nie?
Nic się nie zmieniło!
Patrz, nic się nie zmieniło, a jest o jedno mniej, nie? Nawet nie widać tego, to jest genialne. Dobra, tutaj jeszcze widzowie dołożymy, dobra, tutaj. Żeby ona się tutaj potem nie skapła. Dobra, czekaj, to trzeba zniszczyć, żeby tutaj nie się nie skapła i to trzeba tutaj, tam. Kurde, iść. O, dobra, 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 jest genialnie, jest genialnie, dobra.
O nie.
Na razie zostawmy tak. Wydaje mi się, że na pierwszą falę to jest okej. Ona może się tego nie skapnąć, że cokolwiek się zmieniło, wiesz? Bo wydaje mi się, że to jest dobrze.
Idzie, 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 idzie!
Jestem.
O, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Chodź Vera do nas, czekaj, jesteśmy...
Gdzie tę podłogę?
Gdzie jesteście?
Podłogę? Gdzie damy podłogę?
No właśnie, tą podłogę jeszcze raz musimy azbestem wyłożyć. Werka, gdzie jesteś?
O nie, zrobiliście dalej podłogi!
A, tutaj.
No myśleliśmy jak?
No, Vera, no zaczynamy dopiero...
O masakra!
Zaczynamy dopiero robić, ale poczekaj, bo tam podłoga to wiesz, będzie chyba ostateczność, nie? A bo dobra, dobra, to róbmy podłogę, dobra. A Vera, właśnie, powiedz mi, bo tutaj ty masz w ogóle strasznie mało miejsca, ja nie wiem, jak ty chcesz tutaj cokolwiek zmieścić, chodź no tutaj, bo...
No właśnie wiem, nie?
Ja nie wiem, tu się w ogóle zmieścić nie da.
Nie wiem, o co chodzi.
Tu jest skrzynka na skrzynce dosłownie w tym twoim domku, ja nie wiem, ty tak...
Nie wiem, nie wiem, właśnie nie wiem, o co chodzi. Potem chyba wszystko Chyba sobie zrobię nowy magazyn na dole, wiesz, potem.
O, magazyn w sumie to jest dobry pomysł.
No to może pójdziemy z tobą po ten, po itemy, do magazynu.
Pytanie, czy ty masz tam tyle miejsca, nie? Dobra, czekaj, ja zobaczę u góry, jak to wygląda u ciebie z miejscem.
Nie wiem, na razie niszczę podłogę, bo ja już mi się znudziło. Wszędzie pomarańczowo i pomarańczowo,
Ej,
No co robimy?
nie.
tutaj u góry, Vera masz sporo. Chodź na chwilkę do góry, Vera, tutaj u góry masz sporo miejsca. Chodź, chodź do nas.
A, dobra, ale Szymon, rób tą podłogę tam, bo ja już nie mam tego drewna.
Czekaj, Werka, chodź do nas, bo tutaj u góry ty masz sporo miejsca. Patrz, zobacz, jak to tutaj wygląda. Może tutaj coś pokombinujemy nad magazynem. Tu się wydaje dużo miejsca, co?
O, w sumie mogłoby być fajnie.
Dobra, no to ja się tym zajmę, dobra? Zróbcie na dole podłogę, zróbcie na dole podłogę.
Dobra.
Albo dobra, ja zrobię z Pickersem górę, a ty, Werka, tutaj wykładaj podłogę, dobra?
Dobra.
Wykładaj podłogę, wykładaj podłogę, my się tutaj zajmiemy górą, dobra. Dawaj, Pickers, tutaj wiesz, tutaj...
Okej, no i wiadomo.
Dawaj, tutaj tak trochę ten, podreperujemy, dobra.
Tutaj bym trochę skrzynek dał.
Tak, my tutaj, Werka, jakieś skrzyneczki poukładamy spokojnie, także możesz na dole na spokojnie sobie robić.
No, dobra, dobra.
Bo my tutaj mamy naprawdę ręce pełne roboty, jeżeli o to chodzi, że tutaj naprawdę może być problem, żeby tutaj ten...
Bez wytchnienia, naprawdę.
Tutaj Pickers jeszcze tą skrzyneczkę ustaw, tak, dobrze, o, właśnie tak, no. Dobra, żeby te skrzynki były, o, żeby one tak tutaj w ścianie były, o, dobra.
Ej, co ja zrobiłem?
Ej, co ty robisz? Dobra, a masz tego? Masz Pickers sikierkę, bo tutaj te skrzynki by trzeba było przesunąć delikatnie.
Już się robi.
Dobra, to możesz tam przesunąć.
Jak tam wam idzie?
Czekaj, Werka, jeszcze nie wchodź, bo tutaj jeszcze kończymy. Tutaj jakieś takie drobne szpice, coś ten. Okej.
Dobra, ja też już kończę tutaj podłogę.
Tutaj, Pickers, tu. Patrz, dołóż tego, konkreta, bo ja już nie mam. Masz konkreta jeszcze więcej?
Mam.
Dobra, dokładnie, daj, no, dobra, okej.
Ej, łap.
A ty możesz skrzynki przesunąć, dobra. Pyk, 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 pyk.
Ej, to wygląda milion razy lepiej, serio.
Tak? Dobrze jest zrobione? To git. My tam zaraz przyjdziemy zobaczyć,
Serio. Tą podłogą milion. Milion razy lepiej.
Możesz mieć git, mi się wydaje, że możesz mieć tam spoko, dobra. Tu jest dobra. I te skrzynki dawaj, te skrzynki przesuńmy. One są puste. Masz sikierę? Dawaj, no sikierą to szybko zniszczyć, no.
Jezu, co ja tu mam zrobić? No mam! Dave, uspokój się!
Dawaj. Dawaj, dawaj, bo tutaj one, Werka, bo tutaj te skrzynki ci tak...
O nie, mam jakąś wodę pod podłogą, to chyba jakiś grzyb.
Dobra, zaraz to ogarniemy, tam Werka na spokojnie, nie stresuj się tutaj, na luzaku, że tak powiem.
A co wy tam tyle to robicie?
No bo nam tutaj trochę schodzi. Daj mi te skrzynki, daj Pickers, daj Pickers.
Ale dobra, idę zobaczyć, ok?
Ja nie umiem w dół.
Czekaj, bo my tutaj kończymy już. To było tak, to było tak, to było tak, to było tak, tak, o. No możesz wpaść na górę, możesz wpaść, bo my tutaj coś te skrzynki tak myślimy, w którą właśnie, przy której ścianie postawić, nie?
Dobra, idę.
Bo
Albo jak będzie lepiej wyglądać.
to jest w ogóle jakoś...
Ej, no ale przecież tutaj ciągle wygląda tak samo.
No nie, właśnie nie tak samo, bo skrzynki, patrz, zmieniliśmy, patrz, design skrzynek. Tylko nie wiem, ty wolisz, żeby skrzynki były przy ścianie? Tu jest w ogóle mało miejsca jakoś, ja nie wiem, mi się tu nie podoba.
Jest dużo miejsca, nie wiem, wykombinujcie coś.
Dobra, to będziemy kombinować.
Dużo miejsca tu jest, naprawdę?
Pickers, ile masz jeszcze konkreta?
Bardzo dużo, jest 15 staków, bo jeszcze wziąłem do domku potem.
Daj mi. A to daj mi, daj mi, daj mi. Dobra, dawaj to. Czekaj, czekaj. Pomniejszamy dalej, Dawaj, dawaj.
Dobra, a jak dużo chcesz jeszcze pomniejszać?
Jeszcze z trzy warstwy, dawaj. Dobra, to zrobię tak, dobra, dobra, dobra.
Co, no dobra. Tylko przecież ten piec tu jest, Dave'o.
No dobra, to czekaj, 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 czekaj. Czekaj, ja odciągnę Werę, żeby nas na pewno nie słyszała i zaraz czekaj. A, ty ona jest tam, dobra. Wera, słyszysz mnie? Halo? Ty jesteś tutaj daleko, ty. Halo, Wera, halo!
No!
Chodź, chodź, chodź na chwilę ze mną, chodź na chwilę, bo jest taki mały problem.
O!
Słuchaj, czy ty jesteś w stanie zająć się trochę tutaj, żeby ten jakoś ten płot tutaj ogarnąć albo coś, żeby jakiś płot może tutaj zbudować. My się zajmiemy w środku wszystkim.
Mur?
No, jakiś...
No dobra, a myślisz, że w Kiskonie w sklepie znajdę jakiś płot?
Tak, tam są takie żywopłoty genialne, możesz je ogarnąć. I...
Dobra, bo ja kupiłam tylko 4, to myślisz, że więcej mam kupić?
Na pewno, Wera, ładuj, najwyżej będziesz mogła oddać, bo tam można zrobić zwroty.
Dobra, to ale to daj mi trochę kitcoinów.
Dobra, to ja ci daję moje 20 kitcoinów, znaczy 200 kitcoinów, masz, możesz iść sobie wydać.
O, dobra, dzięki, to pa!
Ja i tak zarobię nowe, no, do potem. Dobra, Piker, skupiłem nam trochę czasu, gdzie ty jesteś?
Dave'o, co ja zrobię?
Pokaż. <laughs> Yeah! Ej, ej, to będzie... Ona się już skapnie na bank! Czekaj, ale żeby się nie skapła, trzeba okna zrobić, bo ona miała okna w domku, czekaj. Tutaj, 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 dobra. Tutaj trzeba przedłużyć, wiesz, żeby nie było, nie? Że ona tutaj ma te okna dalej. Dobra, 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 jest git. Dobra, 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 dobra. Ona się nie kapnie, bo tutaj jak będą te okna, widzowie, to się nie zorientuje. Dobrze, dobrze, dobrze zrobiłeś, no. Okej. I ten piec by trzeba było przesunąć chociaż trochę, nie? Dobra, dawaj, przesuńmy ten piec.
No, masz jakiś pomysł?
Ej, masz drugą sikierkę może w ekwipunku? Kurde, czekaj, bo ja nie mam.
Oczywiście, że mam.
Daj mi jakąś taką, jak masz pod stołem jakąś. O, dobra, dobra, nice. O, ale ty taka, ale jeszcze ledwo użyta, nice. Dobra, okej, o jedno, dobra. I to wszystko trzeba przesunąć, chłopie. Dobra, czekaj, tutaj odłożę jakieś moje niepotrzebne itemki, żeby tutaj mi one nie zawadzały. Okej, dobra, widzowie, tutaj damy to jeszcze, można nawet dać, dobra. I czekaj, ty sobie też odłóż właśnie jakieś niepotrzebne. I dawaj, przesuwamy ten piec, nie? Dobra, to będzie takie jaja.
No i to będzie za mocne, nie?
Ona się skapnie, nie? No i to jest już niemożliwe, żeby się zaraz nie skapła. To przesuniemy. Ona miała coś w piecu?
No miała jakiś węgiel.
Uważaj właśnie, żeby takie rzeczy zostały, nie?
Ej!
Dobra, dobra, dobra. Ej, spokojnie, typie.
Ej, bo coś ty zrobił.
To tutaj, dobra.
Patrz tu i tak o jedną kratkę dosłownie.
Tak, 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 o jedną, tylko tu jeszcze stone'a trzeba postawić. Tutaj nie było stone'a? Był. Czekaj, pyk, o, dobra.
Patrz, jest w ogóle ten crafting, nie?
Dobra, dobra, ten crafting to już olać. Dawaj, dawaj, przesuwamy, dobra, to jest. I czekaj, jak jest ten piec zrobiony? On jest jakoś tak na schodkach. Dobra, ja nie ogarniam w ogóle, jak ona ma to zrobione. Czekaj, to chyba trzeba przesunąć.
A podpowiedź, ja go robiłem, ja wiem, jak to jest zrobione.
Dobra, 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 to możemy zaraz pokombinować.
Okej, tak zrobimy.
Tu zrobimy chyba to, to. O, do tego to jest, tak to jest, no. Dobra, dobra, dobra. I tutaj jeszcze te dwa... Nie, nie, to ma źle, to ma źle. To było tutaj. To tu i to tu. Dobra, i mam jeszcze jeden, dobra, dobra, dobra. I tutaj tego. A nie ścianę? A nie ścianę, bo dobra, dobra, nie, bo to już będzie podejrzana, bo zbyt ściana kolejna.
No.
Dobra, tu jest już tak mało miejsca, nie? Dobra, to już jest pomniejszone na bank. Dobra, czekaj, dawaj jeszcze niżej, dawaj, czekaj niżej. Tutaj coś, dawaj tutaj jeszcze pomniejszymy, tylko czekaj.
Tu jest za dużo miejsca, no.
Czekaj, bo ona jest blisko, czekaj, czekaj, czekaj.
Jestem.
Halo? Halo, Vera, nie słyszę cię, halo? Halo, coś ci...
A, dobra, nieważne, nieważne.
O.
Musiałam kichnąć.
Co? Spoko.
Jestem, ale idę tutaj na dwór zrobić ten płotek.
Dobra, no to rób płotek, my się zajmujemy z Pickersem tutaj wystrojem wnętrza. O, właśnie ten ładny kupiłaś, nice.
No dobra.
Jak co, to przyjdziemy do ciebie, dobra? Za sekundkę.
I patrz, jeszcze mam takie.
O, o, o!
Taką furtkę i taką.
O, no, no, to jest genialne, dawaj, możesz to robić na zewnątrz, dawaj, dawaj, a my się tutaj już bierzemy do roboty.
O.
Tylko Werka, gdzie ci mogę dać tą potkę od Magika, bo tutaj będziemy trochę zmieniać. To może weź ją do ekwipunku, dobra, żebyś się nie straciła.
Nie mam miejsca. O dobra, jednak mam miejsce. No to pa.
Pa, pa, pa! Dobra, Pickers, gdzie ty jesteś? Chodź tu.
Juuu, Dave'o, najlepszy prank w naszym życiu.
Dobra, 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 chodź tu, patrz, co ja tutaj robię, dokładam kolejną ściankę. Ej, dawaj w środku budynku podokładamy jakieś jeszcze kolejne ściany. Dobra, tutaj.
Nie wiem, co ja tu robię chyba, Dave'o.
O ja, dobrze, dobrze, dobrze. Dawaj te schody o jedno jeszcze przesuniemy, dawaj te schody przesuniemy. Dawaj schody przesuniemy, to jest dobre, no, no, no. Dobra, dawaj, przesuwamy schody. Czekaj. <laughs> Nie, ona nas zabije, jak ona się dowie. Jak ona zobaczy ten odcinek, ona będzie w totalnym szoku. Dobra, czekaj, schody były tutaj, chyba się zaczynały. Okej, dobra, to trzeba będzie zniszczyć, dobra.
Co tam jest? Tam jest te wnętrze nos od Wery.
Tak, tam są te wnętrze, o ja, dobra, to tak będzie wyglądać teraz. Dobra, spokojnie, to ogarniemy później. Dobra, to pyk, dobra, okej, i to tutaj, dobra, dobra, jak to jest mało miejsca, nie wytrzymam. Dobra, dokładam kolejną ścianę. Pyk, dobra. Ej, to tą ścianę też trzeba dołożyć u góry. <laughs> Nie mogę!
Tu.
To będzie takie małe, człowieku! Dobra, tą ścianę trzeba dołożyć u góry, bo się skapnie. Dobra, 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 po prostu zrobię podwójne okno. Mam nadzieję, że nie będzie patrzeć, bo okno, bo ona tam jest. Trzeba uważać. Uważaj na każdym razem, jak będziesz, wiesz, się gdzieś wychylał czy coś, żeby ona nie zobaczyła. Dobra, pyk, pyk, pyk.
Ej, to wygląda identycznie.
Co nie? To jest tak genialny troll. Jestem w szoku, jak to dobrze wychodzi nam. Dobra. No ja tego nawet nie widać prawie. Dobra, pokaż. <laughs> Jak to jest mało miejsca. Typie, to jest tak pomniejszone. O kurczę, fix. Nie spodziewałem się, że aż tak. Dobra, Vera tam sobie robi, dobra. Dobra, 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 żeby ona tego tylko nie widziała. Dobra, okej. Dobra, ej, masz może szyby? Czekaj, w takim kolorze. Albo dobra, dobra, olej, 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 bo patrzy, dobra.
Oczywiście.
Teraz, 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 w tym czarnym masz. A jak nie, to wyłożymy w białym. Może też nie będzie widać, bo ja nie wiem, czy ja wziąłem.
Mam jedynie w białym, wiesz? Jedynie w białym.
Dobra, jedynie w białym masz, dobra, dobra, ale to tego nawet nie widać, dobra, git. Ja bym to jeszcze, czekaj, tutaj, ja mam, spokojnie, to ja mam. Tutaj bym ściankę jeszcze dołożył. Pyk, dobra, tutaj jeszcze bym dołożył, żeby tutaj się to pomniejszyło jeszcze trochę, o, dobra. Jeszcze tu mam 56, tutaj cykniemy, dobra, pyk, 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 okej, dobra, to jest już tak pomniejszone, nie? Dobra, tam jeszcze dołożę. Dobra, okej, patrz to, nie? Tu jeszcze kolejną ścianę pomniejszyłem, tylko to teraz wyjmę jeszcze stamtąd. Czekaj, żeby tam Vera nie widziała, dobra, git. To pykniemy tutaj, bo tego i tak chyba nie widać.
O chłopie, co to jest, nie?
Okej, dobra, i teraz tutaj, dobra, to, to, to i tutaj, dobra, jest pomniejszone, dobra, pokaż to, jak to się przejść w ogóle nawet nie da, to jest tak nisko. Ej, jeszcze dawaj sufit do jedno w dół. Dobra, sufit jeszcze dawaj w dół.
Tu.
Dawaj, dawaj, tutaj, tutaj, tutaj sufit.
Ej, dobra.
Dawaj, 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 pyk, dawaj. O, żeby się nawet skrzynki nie dało otworzyć, patrz.
Dobra, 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 dobra. Masz tego? Masz konkreta jeszcze? Bo ja już mi się skończył tutaj. Albo nie, tutaj nie dokładaj już, bo się chyba kapnie.
Mam, ma.
Albo nie, dobra, dołożymy. Dobra. Pykniemy, pykniemy, żeby ona się nie kapła po tych banerach. Czekaj, trzeba je dobrze położyć. Kurde, tak będzie widać. Dobra, czekaj, położę je tutaj. Przesuniemy o jedno. Może się nie zorientuje, to są jeszcze takie rzeczy, że nawet nie widać.
Miejmy nadzieję, że nie.
Dobra, dobra, dobra. Ja nie mogę.
Nie mogę tego shulker boxa.
Nie, shulker boxa, nie ma miejsca na shulker boxa, trudno, trzeba go olać.
Ale
O, może być, może być, może być, dobra.
Dobra.
I tutaj jest pomniejszone, dobra, widzowie, to jest tak zmniejszone, tu jest wszędzie tak mało miejsca. Dawaj jeszcze tutaj dach, jeszcze tutaj to zmniejszymy, to o jedno w dół. Dawaj, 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 dawaj.
No, to myśleliśmy, że to jest dużo, to jest taki poziom level 1, nie?
No, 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 no. Dobra, czekaj, tutaj to zmniejszę, patrz, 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 tutaj aż to daję. Dawaj, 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 pyk. Dobra, a ty tam zmniejszaj. I dawaj cały sufit jeszcze o jedno, pyk. O ja, nie, widzowie, jakby mi ktoś tak zrobił, ja bym się chyba nie skapł, szczerze. Chyba bym się nie zorientował. Dawaj tutaj jeszcze u góry, Picker, 100 dawaj. O kurczę. Dobra, nie wiem, czy my, dobra, dobra, tam dalej ogarnia, to możemy póki co. O nie, co ona tu miała? Ej! Lol, ale itemy. Co jest w ogóle? Vera ma takie rzeczy?
Ej, bo chyba przesadziłem.
Co? Pokaż, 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 czemu?
<chuckles>
<laughs> Co ty zrobiłeś, koleś? Jak tu jest? Ale dobrze, dobrze, dobrze jest, dobrze jest. Dobra, tutaj jest za bardzo, to się po tym się skapnie, czekaj.
Też jest za bardzo tutaj na suficie.
Po tym się...
Ej, już skończyłam.
Czekaj, Vera, bo jeszcze tutaj kombinujemy. Jeszcze, czekaj, jeszcze zmieniamy kilka rzeczy w designie. Jeszcze takie ostatnie tutaj szlify robimy. Czekaj, Werka, idę do ciebie, pokaż, co zrobiłaś.
No chodź sobie zobacz, taki płot.
Ej! Kozackie! Ej! Ale będziesz miała fajnie teraz przed domkiem.
Ale brakuje mi tych torczów.
Dobra, Werka, to możesz ogarnąć, ja ci mogę dać. Czekaj, masz latarnię jedną, dobra, trzymaj. A możesz u mnie w domku przeszukać, u mnie w domku na pewno są latarnie, możesz
Tam
Dobra.
skoczyć. A my tam zaraz możesz padać do nas, my tam zaraz kończymy.
piętra.
Dobra, pyk. Dawaj, Pickers, dawaj, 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 pokaż to.
Aż co ja zrobiłem?
<laughs> Nie mogę. Nie no, to już jest za bardzo sus chyba. Dobra, zostawiamy tak, dobra, dawaj. Dawaj, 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 to trzeba tylko zmienić, bo ona potem się, znaczy no ona się już teraz na pewno kapnie, Pickers, to już jest niemożliwe, że nie. Ale dobra, mówimy, że tylko tutaj, czy jej się taki mały dach podoba. Ale tutaj ogólnie mówimy, że tak było, że tutaj nic nie zmieniliśmy. Patrz u góry tutaj, przecież to jest pomniejszone dwukrotnie prawie, nie? Przecież to jest tak małe, człowieku, ja nie wierzę.
A, nie, a to było takie ogromne, a to jest takie małe.
Tak, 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 to genialnie wygląda, ja jestem w szoku, jak nam to dobrze wyszło. Dobra, chodź po Werę, możemy jej chyba w środek pokazać już. Ja jestem ciekaw, gdzie ona się kapnie, że
Wera!
To.
są zmiany. O!
Skończyliśmy twój domek,
Czekaj!
O, dobra.
renowacja.
Chodź, bo mamy właśnie w środku kilka rzeczy do ustalenia, bo mamy tą podłogę zmienioną, patrz, chodź tutaj, patrz, właśnie tutaj.
Idę.
Tylko tu masz jakoś wąsko, nie wiem, tutaj by to trzeba było jakoś poszerzyć, bo jest jakoś mało miejsca tu strasznie, nie wiem dlaczego.
Nie wiem, nie wiem, wydawało mi się, że jest więcej tutaj miejsca.
Ale tutaj właśnie ja mam pytanie o te twoje te, bo nie wiemy, czy to przesuwać, czy nie. Tutaj to...
Nie. Ej, a czemu wy mi tutaj tą podłogę zostawiliście?
No.
A te...
Co?
A tu co? Z tym
Nie,
To tak było.
sufitem?
To tak było.
nie, dobra, nie, dobra, no ten dach to akurat tutaj nas poniosło jedno, bo to przez przypadek ta warstwa tutaj. Ta warstwa...
Tu nawet skrzynia się nie otwiera.
No, tak, bo tutaj, nie, bo to akurat tutaj to przez przypadek tą warstwę, tą warstwę jedną przez przypadek, no, nie, tutaj miało nie być, o, tak miało być, jak jest teraz, no, tak właśnie, o.
Przypadkowo postawiliśmy, bo w planach coś poszło nie tak.
Aha, no dobra.
I powiedz mi tutaj jeszcze, właśnie, bo tu jest jakoś mało, ty zawsze miałeś tak, tu, nic, nie, dobra, nieważne, chodź, tutaj właśnie,
To jeszcze idę na górę. U, ale tu też było zawsze wyżej.
no nie, a tutaj właśnie powiedz mi, bo tu jest jakoś, ten magazyn jakoś,
Dziwne. A tu? Ej, ale co byście zrobili? No nie!
no co, <laughs> ale my tu nic nie
Przecież to zawsze było o wiele szerzej. No Dawid, zepsułeś mi...
ale my tu nic nie zrobiliśmy jeszcze.
Ale my byliśmy na dole. <laughs>
<laughs>
Wy jesteście jacyś nienormalni.
<laughs>
No Vera, no nie, no ale to nie my!
Ej, no wy jesteście jacyś nienormalni.
To był twój chłopak.
Wszystko mi to niszczycie teraz.
No to nie my, no czekaj, to nie my to...
Nie, proszę bardzo. Niszcz to.
Dobra, dobra, Vera, ja mam lepszy kilo, weź se, dobra, Vera, prankowaliśmy cię cały czas, że ci pomniejszaliśmy chatę. Ej, ty się nie...
Serio, serio, no i ty właśnie tak was prosić o pomoc, jeszcze podłogi nawet nie
Ty się kapłaś? Ej,
Ej, patrzcie, patrzcie,
sprawdziliście.
ty się...
tu się nie da przejść.
Vera, ty chodź se tutaj
Tu się nie da przejść.
<laughs> Ej, Vera, ty wiesz, co ty masz zrobione?
Aha.
Patrz tutaj, jak tu jest mało miejsca, patrz na tą szybę, to jest podwójna szyba, ty to widzisz?
Ej, nie, to bym się nie skapła, to wygląda tak samo.
Ty... Serio, ty się nawet potem byś nie skapła, a tutaj patrz!
Ale tutaj co się
Chodź,
No nie.
stało w tym magazynie, nie?
chodź tu! Ej, Werka, chodź tutaj, powiedz mi tutaj, jak się nie zorientowałeś, to jest przesunięte o jedno, patrz, te schody są całe przesunięte. Zobacz, to jest pomniejszone wszystko, ty tego nie widziałaś?
Serio? Nie, to bym się nie skapła.
Ja nie mogę, dobra, nie no, genialne, dobra. My widzowie zabieramy się do naprawy domku Werki, a wy subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej takich pranków.